Dzień dobry, zapraszam na temat czwarty z działu siódmego, a dzisiejszy temat to od Andegawenów do Jagiellonów. Będziemy dzisiaj mówić o tym, jak to się stało, że zakończyła swoje panowanie dynastia Piastów, następnie ona przeszła w ręce dynastii Andegawenów, aż w końcu trafiła w ręce Jagiellonów. To postaram się Wam wszystko wytłumaczyć. Trzeba zacząć od Kazimierza Wielkiego, ostatniego władcy z dynastii Piastów. Ten władca rządził około 37 lat, więc bardzo długo. Był czterokrotnie żonaty, jednak z tych małżeństw nie doczekał się męskiego potomka. Kazimierz Wielki miał same córki. I to było dla niego taką bolączką jego rządów, że miał tą świadomość, że nie pozostawia po sobie następcy tronu. Myślał już o tym dosyć wcześnie, ponieważ Kazimierz umiera w 1370 roku, a już w 1339 potwierdza zawarty wcześniej przez swojego ojca, przez Władysława Łokietka, układ z Andegawenami, na mocy to którego w razie bezpotomnej śmierci Kazimierza rządy właśnie miała przejąć ta dynastia. Dlaczego akurat ta dynastia? Kazimierz Wielki miał siostrę Elżbietę i Elżbieta wyszła za mąż za Karola Roberta Andegaweńskiego, króla Węgier. I Kazimierz stwierdził, że gdyby zmarł bezpotomnie, to władzę w państwie polskim ma przejąć po nim jego siostrzeniec Ludwik. To było jedno zabezpieczenie, ale Kazimierz poszedł też troszeczkę dalej, zabezpieczył się jeszcze w inny sposób. Między innymi adoptował swojego wnuka Kaśka, myśląc pewnie o tym, że docelowo on przejmie rządy, gdyby on zmarł bezpotomnie. No i stało się jak się stało. Rok 1370, śmierć Kazimierza Wielkiego. Na wieść o tym do Krakowa bardzo szybko przybył Ludwik, koronuje się zgodnie z wolą władcy na króla Polski i przejmuje rządy w państwie polskim na 12 lat. W ten sposób doszło do połączenia Polski i Węgier tak zwaną unią personalną. To znaczy obydwa państwa miały jednego władcę, ale prowadziły odrębną politykę ustrojową i politykę prawną. Ludwik Węgierski lub Ludwik Andegaweński. Tak funkcjonował na ziemiach polskich pod takimi nazwami, na Węgrzech natomiast nazywano go Ludwikiem Wielkim. Tak naprawdę Ludwik po koronacji bardzo szybko wrócił do siebie, wrócił na swój dwór w Budzie, a tutaj w jego imieniu rządy sprawowała matka Elżbieta Łokietkówna, czyli siostra Kazimierza Wielkiego, czy też córka Władysława Łokietka.
Pod nieobecność Ludwika Węgierskiego w państwie polskim wybuchały dosyć często konflikty. Między innymi były to konflikty między rodami szlacheckimi. No nie ma króla, prawda, troszeczkę szlachta robi się rozbestwiona. Dodatkowo Ludwik Węgierski przyłącza do Węgier Ruś Czerwoną, czyli ten teren, który wcześniej zdobył Kazimierz Wielki, o który też on właśnie z Kazimierzem Wielkim rywalizował. Nieobecność taka stała króla powodowała bardzo duże konflikty i powodowała też to, że szlachta zaczęła się coraz mocniej usamodzielniać. Między innymi doszło do takiej ugody, że władzę teraz sądowniczą przejmuje szlacheckie sądownictwo. W tym momencie król nie jest głównym sędzią, to szlachta ma w rękach swoje sądownictwo, żeby to wszystko rozstrzygać po prostu poza królem. Ludwik Węgierski wiedział o tym też, że może mieć pewien kłopot z przekazaniem dalej władzy, ponieważ Ludwik Węgierski również posiada tylko dwie córki. No i on już zaczyna tu myśleć, jak to zabezpieczyć tron w Polsce, żeby jego córka przejęła władzę. Użył tu pewnego fortelu. W 1374 roku nadaje szlachcie przywilej, tak zwany przywilej koszycki, czyli przywilej w Koszycach, na mocy którego szlachta dostała pewne udogodnienia. Między innymi od tej pory szlachta ma płacić jeden podatek stały w wysokości 2 groszy od łana chłopskiego. Wcześniej było to 12 groszy. Dodatkowo, gdyby szlachta wyruszyła na wojnę, pamiętajcie, że szlachta wywodzi się z rycerstwa, więc jest to jej obowiązek, ale ta wojna będzie toczyła się poza granicami i w wyniku tej wojny poniesie jakieś straty, jakieś szkody, to wówczas władca zobowiązuje się wypłacić szlachcie takie odszkodowanie i gwarantuje też szlachcie, że od tej pory żaden cudzoziemiec, czyli żaden przybysz, nie będzie piastował urzędu chociażby starosty. Ten przywilej, pierwszy przywilej w historii, przywilej koszycki, bardzo mocno umacnia szlachtę. Po co to robi Ludwik? Po to, że on ma taki zamysł, że po jego śmierci to jedna z jego córek przejmie władzę w państwie polskim. Kiedy w 1382 roku rzeczywiście Ludwik Węgierski umiera, okazuje się, że ta kwestia dziedziczenia budzi niepokój wśród szlachty, ponieważ Ludwik miał taki pomysł, żeby to jego starsza córka, Maria, przejęła władzę zarówno i na Węgrzech, i w Polsce, czyli tak jak ona była władczynią dwóch państw, i na to szlachta się nie chce zgodzić. Nie chce po raz kolejny doprowadzić do sytuacji, że na ziemiach polskich nie ma króla, że nadal będą możnowładcy rządzili i wymuszono, żeby tron przypadł młodszej córce Ludwika Węgierskiego, królewnie Jadwidze. Jadwidze, która ma w tamtym czasie około 8 lat. Jadwiga dostaje taką decyzję, tak, że przejmie tron polski, natomiast ona bardzo długo do tego państwa polskiego bardzo szybko nie przybyła. Ten przyjazd Jadwigi jest odwlekany. Ona dopiero 2 lata później tutaj przybędzie. W 1384 roku przybywa i zostaje właśnie koronowana na króla Polski. Pamiętajcie, nie na królową, tylko na króla. Ona zostaje królem Polski. Po koronacji no, szlachta staje przed faktem, no trzeba Jadwidze znaleźć męża. Tak? Jest to dziewczyna młoda, niekoniecznie ona powinna sprawować te rządy. Przydałby się mąż, który by tutaj ją mocno wspierał, a jednocześnie zostałby królem państwa polskiego. Problem był taki, że Jadwiga była tak naprawdę od dziecka zaręczona. Była zaręczona z Wilhelmem Habsburgiem, czyli z rodziną, która współpracowała z Krzyżakami. No i szlachta polska nie chce zgodzić się na takie małżeństwo. Tutaj panowie wysuwają nową kandydaturę. Jest to kandydatura wielkiego księcia litewskiego Jagiełły. Wysuwają tą kandydaturę możnowładcy małopolscy, licząc jednocześnie na to, że Jagiełło pomoże też odzyskać państwu polskiemu Ruś Czerwoną, którą wcześniej utracił. Ponadto Polacy, jeżeli się sprzymierzą tutaj z Litwinami, to będą mieli sojusz przeciwko wspólnemu wrogowi, jakim są Krzyżacy. No i jeszcze Polacy liczą na to, że w tym momencie zakończą się też najazdy litewskie na Mazowsze. I to jest taka argumentacja ze strony polskiej, czyli że będzie dosyć mocny król, że zakończą się najazdy na ziemię mazowieckie, że połączymy siły przeciwko Krzyżakom, no i że odzyskają nam Ruś Czerwoną. Natomiast Litwa też ma swoje argumenty, ponieważ Litwa w XV wieku jest już terenem bardzo dużym, tworzy już taką potęgę wschodnioeuropejską, natomiast ma dosyć dużo konfliktów wewnętrznych, ma spory z sąsiadami i to wszystko jeszcze nie ułatwia jej fakt taki, że Litwa nadal jest państwem pogańskim, co daje pretekst Krzyżakom do dalszych ataków i najazdów w celu oczywiście chrystianizacji Litwy. I te główne takie elementy wspólne, czyli ci Krzyżacy Doprowadzają do tego, że w 1385 roku zostaje podpisana Unia w Krewie, na mocy to której jest to unia personalna, czyli unia, która ma znowuż połączyć za pomocą osób dwa państwa, Polskę i Litwę. I ta unia zakładała, że przede wszystkim Jagiełło przyjmie chrzest, następnie poślubi Jadwigę, następnie zostaje koronowany na króla polskiego i w ostateczności ma zobowiązać się do odzyskania utraconych przez Polskę ziem. I zgodnie z ustaleniami, rok później, rok 1386, Jagiełło przybywa na ziemię polskie, rzeczywiście przyjmuje chrzest, poślubia młodziutką Jadwigę i zostaje koronowany na króla Polski. Okazało się, że nie wszystkim to się spodobało. Przede wszystkim nie spodobało to się możnowładcom litewskim, którzy zaczynają wszczynać bunt przeciwko takiej sytuacji, a na czele takiego buntu staje nikt inny jak brat stryjeczny Jagiełły, książę Witold, który nawet sprzymierza się z Krzyżakami przeciwko temu faktowi. No, wybucha wojna domowa, ta walka trwa kilka lat i w końcu kuzyni dochodzą do porozumienia. Zawierają takie porozumienie w 1401 roku, zwane jest to też Unią Wileńsko-Radomską, na mocy której Litwą będzie zarządzał wielki książę Witold, ale on uznaje też swojego kuzyna, jego władzę zwierzchnią nad tym terenem. Kolejnym etapem w tych stosunkach polsko-litewskich jest kolejna unia, unia zawarta w Horodle w 1413 roku, na mocy to której i Polska, i Litwa zobowiązują się, że teraz będą wspólnie już wybierały przedstawicieli na władcę, przyszłego władcę, że po śmierci Witolda wielki książę Litwy zostanie wskazany przez króla, ale za zgodą szlachty, czyli tutaj król będzie musiał tą szlachtę zapytać o zezwolenie. Obiecano również na mocy tej Unii w Horodle szlachcie litewskiej, że ponad 50 rodów szlacheckich litewskich otrzyma polskie herby. No i ustanowiono nowe urzędy wojewodów i kasztelanów w Wilnie i Trokach. I to już uspokoiło taką sytuację między Polską a Litwą. Natomiast sama sytuacja Władysława Jagiełły mocno skomplikowała się w 1399 roku. A cóż takiego się wydarzyło? Ano w 1399 roku umiera Jadwiga. Umiera po porodzie swojego pierwszego, jedynego dziecka. Była to dziewczynka, która również umiera kilka godzin po porodzie. Jadwiga w wyniku ciężkiego porodu w wieku 26 lat odchodzi z tego świata. No i pojawia się dylemat, zaczynają się zastanawiać panowie polscy, czy rzeczywiście Jagiełło może nadal sprawować funkcję króla Polski, jeżeli on z tą Polską nie jest w jakikolwiek sposób tutaj, nie jest z nią związany.
No, ale znajdują rozwiązanie w postaci kolejnego małżeństwa. Jagiełło ma poślubić Annę Cylejską i jest to nikt inny jak wnuczka Kazimierza Wielkiego, czyli nadal mamy nawiązanie do tych Piastów, czyli Jagiełło poślubiła kobietę, która jest z rodu piastowskiego i szlachta na nowo składa przysięgę wierności królowi, ponieważ uznała, że ta przysięga musi być odnowiona, jeżeli Jadwiga zmarła, no bo ona nie obowiązywała po śmierci Jadwigi. Jagiełło poślubia Annę Cylejską, no i nie doczekał się z tego związku małżeńskiego żadnego dziecka. Ogólnie Jagiełło był żonaty 4 razy i dopiero czwarta żona, Zofia Holszańska, daje mu synów. Natomiast <clears throat> okazało się, że to nie jest tak, że ci synowie będą tą władzę dziedziczyli, bo Jagiełło nie miał nigdzie przypisanych dziedzicznych praw do korony polskiej. Tak, okazało się, żeby jego synowie mogli dziedziczyć tą władzę, musi uzyskać zgodę szlachty. No a szlachta taka skora do tego, żeby zgodę dać na dziedziczenie władzy, to wcale nie jest. No to co trzeba zrobić? No użyjemy takiego określenia niehistorycznego, ale które odzwierciedla tamtą sytuację. Trzeba szlachtę przekupić. No to czyli trzeba jej nadać kolejny przywilej. I tak w 1430 roku zostaje nadany przywilej jedleński, w którym główną zasadą jest zasada nikogo nie uwięzimy. To jest taki przywilej, który wprowadza nietykalność osobistą szlachty i nietykalność majątkową szlachty. Oznaczać to miało to, że majątek czy aresztowanie szlachcica może być dokonane, majątek zabrany czy aresztowanie szlachcica może być dokonane dopiero wtedy, kiedy jest wyrok sądu. Co to oznaczało? To oznacza, że władca przestał mieć prawo do wydawania wyroków, czyli ograniczył swoją władzę. W tym momencie szlachta coraz więcej zyskuje swobód. Ale te wszystkie zabiegi, które Jagiełło dokonał, okazały się skuteczne. Jagiełło rządził prawie 50 lat, więc bardzo długo. I kiedy w 1434 roku umiera, to bez problemu okazuje się, że jego synowie mogą odziedziczyć koronę polską, ale za każdym razem będzie musiała być to jakaś tam zgoda szlachty. Co to de facto oznaczało? Oznacza to, że już w tym momencie tron staje się elekcyjny, to znaczy, że za każdym razem wymaga zgody szlachty. W taki oto sposób przeszliśmy od Piastów przez Andegawenów aż do Jagiellonów i poznaliśmy trzy dynastie po sobie, które sprawowały władzę w okresie średniowiecza na ziemiach polskich.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejną lekcję.